Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Jezus Chrystus jest wśród nas. Zmartwychwstał bowiem. Bóg ponownie Go powołał do życia, by oświetlał nam codzienność. Byśmy żyli zgodnie z Jego przykazaniami. Wówczas będziemy radować się w spokoju i żyć w dobrobycie. Jakże inaczej dzisiaj wygląda na Ukrainie, gdy sąsiedni rosyjski naród napadł i morduje dzieci Jezusa. Naród bez Boga, bez nauk Jezusowych. Podczas gdy my żyjemy w dostatku, nie możemy zapominać o tych dzieciątkach mordowanych, porzucanych. Jezus Chrystus ma dużą moc sprawczą. Posłuchajmy teraz Słowo Boże. Jezus i Jan Chrzciciel. O tym wszyscy donieśli Janowi i jego uczniowie. Wtedy Jan przywołał do siebie dwóch spośród swoich uczniów i posłał ich do Pana zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Gdy ludzie ci zjawili się u Jezusa, rzekli: Jan Chrzciciel przysyła nas do Ciebie z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? W tym właśnie czasu wielu uzdrowił z chorób, dolegliwości, uwolnił od złych duchów oraz wielu niewidomych obdarzył wzrokiem. Odpowiedział im więc: idźcie i donieście Janowi to, coście widzieli i słyszeli. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia i głusi słyszą. Umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy wysłannicy Jana odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie: coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze?
Ale coście wyszli zobaczyć, człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w pałacach królewskich przebywają ci, którzy noszą okazałe stroje i żyją w zbytkach. Ale coście wyszli zobaczyć, proroka? Tak, mówię wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto posyłam mego wysłańca między tobą, aby ci przygotował drogę. Powiadam wam, między narodami z niebios nie ma większego od Jana, lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, nie jadł chleba i nie pił, abyście mówili, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a wy mówicie, oto żarłak i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak wszystkie dzieci mądrości przyznały jej słuszność. To było Słowo Boże. Pomódlmy się za dzieci Ukrainy. Te morderstwa narodu rosyjskiego nad ukraińskim nie będą przebaczone. Jezus Chrystus o to dba. Dba, by każde dziecko było szczęśliwe. Roni potoki łez. Naszą rolą natomiast jest pomagać ze wszystkich sił. Bowiem tylko wiara w Jezusa Chrystusa pozwoli nam żyć w pokoju, w wierze do najwyższego Boga. Życie jest krótkie. Lata uciekają nie wiadomo kiedy i jak spotkać się na końcu drogi. Jaki bagaż wniesiemy? Okrucieństw czy pomocy innym? Z tego będziemy rozliczeni. Jezus Chrystus ma ogromną moc sprawczą. Był, przeszedł, dotknął forsycji, ożywił. To każdego z nas czeka. Życie wieczne. Dziękuję.